Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, moi drodzy, nie mam specjalnie czasu na zmontowanie tych materiałów, które już nagrałem i zrobienie dużego, poważnego, długiego, porządnie zrobionego vloga. Natomiast chcę się szybko wypowiedzieć na pewien temat związany z kobiecym solipsyzmem, ponieważ no, tam generalnie powiedzmy, czy u nas na grupie facebookowej, czy w materiałach innych content creatorów menosferowych pojawiają się takie właśnie rzeczy. W związku z czym ten krótki, mam nadzieję, materiał, mam nadzieję, że krótki, to potraktujcie raczej jako początek dyskusji, z której, mam nadzieję, za jakiś czas pojawi się dłuższy vlog. Natomiast adrem, do rzeczy. Mianowicie na kanale Musisz Wiedzieć jest taki bardzo dobry materiał na temat solipsystycznej natury, jakby kobiecej psychiki, który polecam obejrzeć. Może nawet zalinkuję go w opisie. Generalnie, moi drodzy, o co chodzi? Bardzo wielu mężczyzn i na grupie, i w ogóle powiedzmy w męskiej infosferze bardzo, bardzo narzeka na tą rzeczywistość właśnie solipsystycznej kobiecej natury. W skrócie tylko powiem, opiszę bardzo zwięźle sytuację. Na przykładzie, czyli jeśli na przykład dyskutujecie sobie w różnych tam sytuacjach i coś tam dokonujecie pewnej generalizacji, że kobiety to to robią, tak się zachowują, a nie inaczej. W przytłaczającej większości przypadków dyskutujące z wami kobiety będą przynajmniej używały takiego, ale ja to nie, ja jestem inna. No, bo oczywiście poza tym będą leciały często jakieś shamingi i tak dalej, i tak dalej. Już to pomijam, ale chodzi mi o samo zinternalizowanie pewnych generalizacji, tak? Ponieważ my, mężczyźni, potrafimy jakby oddzielić te sprawy, to znaczy, że rozmawiamy o jakichś sprawach, o jakichś mechanizmach, nie mówiąc, że wszystkie kobiety to czy to, tylko jest pewnego rodzaju zasada. Nie mamy z tym, co mówimy często, jakiegoś twardego, emocjonalnej relacji z tym stwierdzeniem, tylko po prostu opisujemy pewien wycinek rzeczywistości i kobiety najczęściej reagują właśnie tak, jak powiedziałem. Czyli jest to zinternalizowanie, odniesienie do siebie w zasadzie wszystkich takich ogólnych stwierdzeń. Moi drodzy, bardzo często jakby ten mechanizm hejtujecie w dużej mierze w infosferze męskiej. Uważam, że błędnie, tak? Bo to jest taka natura.
jakby żeńskiej formy człowieka i ona ma swoje ewolucyjne przyczyny, tak? Ponieważ, moi drodzy, tak, ten organizm ludzki w żeńskiej postaci jest zaprojektowany do tego, żeby znaleźć sobie optymalnego dawcę genów dla swoich dzieciaczków i później utrzymanie tych dzieciaczków oraz jakby zwłaszcza wychowanie tych dzieciaczków na wczesnym etapie, póki te dzieciaczki jeszcze mają problem z komunikacją i tak dalej. W związku z czym ewolucyjnie te elementy psychologii kobiecej są tak skonstruowane, żeby odnosić do siebie, ponieważ w ten sposób łatwiej utrzymać im relacje i zrozumieć po prostu pewne rzeczy na młodym, na etapie wychowania małego dziecka, które jeszcze na przykład nie mówi, tak? Tylko żeby być w stanie nawiązać na poziomie emocjonalnym pewną więź i do tego potrzebne jest to zinternalizowanie, odniesienie do własnych odczuć. No i tyle, słuchajcie. Moim zdaniem nie ma co się na temat zbyt długo rozgadywać. Piszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Ja uważam, że po prostu należy zaakceptować taką rzeczywistość, bo ona się nie zmieni. No i kto lubi słuchać moich vlogów, to bardzo bym prosił o łapkę w górę. Komentujcie, moi drodzy, w komentarzach. I no i tyle. No i kto jeszcze nie subskrybuje, to szczerze zachęcam do subskrypcji. I no i tym neutralnym akcentem, bo taka po prostu jest rzeczywistość. Nara.